Na pewno znacie tą scenę. Jest to bez wątpienia jedna z najbardziej emocjonujących scen w całym serialu. Szkoda tylko, że ta cała śmierć Zane'a traci na znaczeniu, gdy w następnym sezonie okazuje się, że nic mu nie jest. Budowanie tego całego nastroju w sezonie trzecim, wielkiego poświęcenia się dla krainy Ninjago, po prostu nie miało sensu. I właśnie w dzisiejszym odcinku chciałbym przyjrzeć się aspekcie śmierci w Ninjago i temu, dlaczego nie ma ona żadnego znaczenia. Wróćmy jednak na chwilę jeszcze do Zane'a. Bo oczywiście jego śmierć była powodem, dlaczego sezon czwarty w ogóle tak wyglądał. Bo tylko dlatego, że okazało się, że Zane tam może być na tej wyspie, był to jedyny powód, dla którego ninja popłynęli na ten turniej. I wiecie, Zane to robot, więc tutaj można jeszcze to wybaczyć, ale mimo wszystko, po co robili z tego taki szum? Skoro i tak w następnym sezonie po prostu powrócił. I postać Harumi jest tutaj naprawdę ciekawa, bo tak jakby jej historia zatacza koło. Przez śmierć swoich rodziców stała się złą postacią, a w sezonie 9 widzimy jej nawrócenie, gdy ratuje rodzinę przed śmiercią, przez co sama ginie. I moim zdaniem jest to genialne zwieńczenie jej historii, jednak w sezonie 16 okazuje się, że jednak Harumi żyje, a co gorsza jest dalej po stronie zła, czyli całe to nawrócenie i poświęcenie się dla życia jednej rodziny totalnie nic nie znaczyło. Oczywiście powrót Harumi, jak i innych antagonistów w 16 sezonie to tak zwany fanserwis, czyli działanie mające na celu spełnienie życzenia fanów, no bo wiadomo, że każdy czekał na powrót Pytora, no i w końcu pojawił się on. Ale dobra, do tej pory sezon 16 jeszcze nie wyszedł, więc zobaczymy, jak to poprowadzą i miejmy nadzieję, że dobrze. Jednak najgorzej aspekt śmierci traktuje sezon 10. Scena, w której Cole spada z perły przeznaczenia, jest naprawdę strasznie szokująca i dramatyczna. Ale to wszystko traci znaczenie, gdy Cole wraca w ostatnim odcinku tego sezonu. Jakby po co to w ogóle robili? Nie ma to żadnego sensu i moim zdaniem jest to jeszcze gorsze, przez to, że w tym samym odcinku, w którym wraca Cole, na niby umiera Lloyd. Wyobrażam sobie to, że ktoś był w stanie uwierzyć w śmierć Cole'a, ale w śmierć Lloyda no wątpię. Zanim przejdziemy dalej, zachęcam was do subskrypcji, bo to was nic nie kosztuje, a naprawdę pomaga. Wbijamy tutaj 1000 łapek w górę. No i dziękuję jeszcze wszystkim wspierającym, także zachęcam was do wspierania. No i wracamy już do filmu. Więc mimo to w Ninjago naprawdę występują śmierci, które faktycznie niosą ze sobą realne konsekwencje. Mówię tutaj na przykład o śmierci Trimara. Poza tym, że miało to zszokować widzów, to także pokazało to charakter Kalmara, tą jego taką bezwzględność w działaniach, to, że kroczy po trupach do celu. A także ukształtowało to charakter Bentomara i co ważne, Trimar nie był ważną postacią, nie znaliśmy go wcale jakoś długo i wiem, że śmierć Zane'a też miała konsekwencje, ale jednak Zane powrócił, a Trimar umarł na zawsze. Jest na przykład jeszcze śmierć Moro, który powrócił, ale wyświęcił umarł, więc to się nie liczy. Śmierć Moro według mnie była naprawdę dobrym pomysłem i też takim zrozumieniem błędów przez Moro, nawróceniem się tej postaci. Ta śmierć miała później wpływ na święto umarłych właśnie, w którym był po stronie ninja. I przez tę sytuację, gdy w 15 sezonie Nia się poświęciła, no bo nie umarła, każdy już raczej wtedy wiedział, że Nia w następnym sezonie powróci, ale raczej nikt nie spodziewał się, że aż tak szybko.
I szczerze to mnie bardzo wkurzyło. W sezonie 15 było mówione, że nie ma opcji przywrócić dawnej formy, a w sezonie 16 co robią? Przywracają dawną formę. Szczerze osobiście uważam, że zabranie mocy Nii było całkiem dobrym pomysłem i wytłumaczeniem tego, ale przez to całe poświęcenie Nii traci na wartości, a zapewnienia Bentomara totalnie tracą znaczenie. A w 16 sezonie spodziewam się też kolejnej śmierci postaci. Moim zdaniem idealnym typem były tutaj Mistrz Wu. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że kilka odcinków przed wielkim finałem Mistrz Wu ginie i ninja musieliby poradzić sobie bez niego, bez osoby, która wszystkiego ich nauczyła i prowadziła od samego początku. To stawiałoby ninja w naprawdę trudnej sytuacji, bo z jednej strony byliby załamani śmiercią swojego mistrza, ale z drugiej strony nie mogliby być załamani, bo musieliby sobie radzić jednak z największym złem dotychczas. To jakie możliwości dałaby ta sytuacja, no po prostu coś niesamowitego. Ale nawet jakby Wu się poświęcił, to wróciłby w następnym sezonie najprawdopodobniej, nie ma się co oszukiwać. No tylko że jest taki problem, albo w sumie nawet plus. Sezon 16 ma ogromną szansę, którą moim zdaniem muszą wykorzystać. Skoro to ostatni sezon obecnej historii, to permanentna śmierć któregoś z bohaterów nie wpłynęłaby jakoś na ten nowy serial. O ile nowi bohaterowie, których najprawdopodobniej dostaniemy, nie będą mieli kontaktu z naszymi ninja, bo wtedy to pewnie no nikt nie umrze, nie ma się co oszukiwać. Więc podsumowując, moim zdaniem obecnie śmierć postaci głównie sprowadza się do po prostu zszokowania widza i nie niesie ze sobą większych konsekwencji. Osobiście uważam, że najlepsza śmierć, jaką dostaliśmy, to śmierć Trimara, bo faktycznie ukształtowała ona sezon 15. Ale taka śmierć Zane'a, poświęcenie się Nii, poświęcenie się nawet Garmadona, no po prostu nie wpływają na serial i nie mają znaczenia, no i nie miały naprawdę sensu, nie musieli tego dawać, bo Garmadon na przykład i tak powrócił, Nia też powróciła, no i Zane też powrócił, więc głupie jest według mnie to, że Ninjago po prostu przywraca postaci z grobu i twórcy nie niosą konsekwencji zdarzeń, które sami tworzą. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi i napiszcie koniecznie w komentarzu, co sądzicie o tym filmie i o śmierciach postaci, i czy w ogóle jeszcze was przejmują, no i także jak nastawiacie się na finał Crystallized.